Pobijany. Jednak twarde ma ręce Natan Marcoń.
Denis Załecki, który został zdyskwalifikowany.
Nie no, szkoda chłopaka. Dobry, dobry gość.
I pierwsze słowa po walce to...
Pierwsze co po walce to, że faulowałem, a nie miałem, nie miałem ogólnie, nie chciałem ogólnie faulować, bo widziałem, że i tak ich rozkurwie jak żaby. I tak, słuchaj, on mi skoczył na plecy, on mnie dusi, ja nawet nie czułem tego, że mnie dusi, to to jest w ogóle masakra, te sto pięć kilo wagi jego, to jest tragedia tego Natanka.
No dobra, no to było faktycznie nie faulować i ich rozwalić normalnie.
To zacząłem kopać, no bo się wkurzyłem, bo wiesz, trzy razy mnie k***a ugryzło w głowę, trzy razy mnie k***a gdzieś tu mnie gryzł cały czas.
W głowę go kurwa ugryzł. Tak, tak rozjebał szczynkę, że go w głowę pogryzł. Ja pierdolę, dobrze, że mu nie ujebał tego łba. Ale jak to mówią, kurwa kurwie, łba nie urwie. Więc myślę, że powinien być Denis spokojny i się tak nie bać tego.
On cię gryzł na pewno.
Przysięgam ci k***a na kamerach, że mnie cały czas gryzł, nie w szczęce, ale mnie gryzł cały czas, nie? No to k***a, czy mi wsadzi, widzisz palec w oko? Nie, nie dostałem, nie dostałem ani jednej k***a bomby, człowiek, palec...
Widzę, że masz bardzo czerwone oko. Znaczy wiesz co, poczekaj, bo może ja ci powiem, jak to wyglądało, bo wiesz, z naszej perspektywy ty dostałeś dużo uderzeń tutaj na tą część, z pięć.
Mhm, no, no, no. Ale mi... Tak, ale mi chodzi o palec w oko. Sobie zobaczcie sobie kamery, że siedzę, że go biję, a ten mi tak typowo cały palec, no k***a, już znowu cały palec mi wsadzi w oko i mnie gryzie i takie słyszę, mówię ty. Mówię, k***a, nie gryź, no i go zrzuciłem i zacząłem tego petować, nie? To skopałem i później drugiego zaraz, nie?
Drugiego kiedy?
Natan przyszle dostał przecież buta z, z góry, nie?
To tak, ale drugiego ciosa też?
No nie, Natan, nie.
Twój trener, wiesz, że wpadł ciosa.
Ale to później, pierw dostał cios ode mnie buta, tak? Odcięło go na ziemię.
Nie, to jest dobrze, że on się przyznaje, że kopnął parę razy.
Mnie to nie oglądałeś, czy nie? No co, no.
Stary dostał Natan.
Słowo honoru, że go gryźli? <laughs> No nie wiem, muszę przeanalizować, czy tam faktycznie go podgryzał. Może go całował w ucho. Niech no zobaczę. Eee, Fame M M A. No dobra, ruszyli pod godłem białego. No dobra, no i leży Natan. Nie, usta ma normalnie. Ja nie widzę, żeby go gryzł. No chyba, że będą może jutro. Jak... Jeżeli go gryzł, no to się faktycznie pojawią nagrania jakieś jutro. E, pewnie z lepszej jakości, ale na razie nic takiego nie widać na nagraniu. Nawet, ale nawet jak go gryzł, to nie znaczy, że ten go ma kopać po głowie.
Chyba że nie widziały tego kamery, albo możliwe, że poczekaj, podczas walki dost...
Posłuchaj mnie. Yy, leżałem na ciosie, wstałem z ciosa, zapiłem mu kopa, zrzuciłem z siebie Natana i zacząłem go... To, co, nie, nie walki oglądałeś? To cios dostał w pysk, tak? Czy nie? No cios dostał.
Tak było?
Cios... Co?
Natan.
Cios dostał kopa na ziemi.
Natan.
Natan?
Natan.
Kurwa, nie pamiętam.
To było tak, że sędzia przerwał, bo oni cię bili i nie wiem, czy minęło dziesięć sekund, czy coś sędziowie cię podnieśli.
Dobra, czyli te gryzienie to też pewnie w tam w innej rzeczywistości było. No ale to się okaże, nie? Może faktycznie go podgryzał.
I ty wstałeś i od razu zacząłeś kopać, nie kopałeś ciosa, ty kopałeś tylko Natana. Kopnąłeś go trzykrotnie, pierwszy raz trafiłeś, drugi raz przeciął po,
Ej, zobaczcie w ogóle, że laski z OnlyFansa słabo wypadają w oktagonie. Bo tak, Natalia Wayne przegrała, Denis też, Aga Bobek chyba też. Jest jakaś OnlyFansiara, która wygrała walkę? Bo Jaroniewska to chyba nie ma OnlyFansa. Czy ma? Chyba nie. Nie no, Szeja ma, dobra, dobra, nie, dobra, cofam, przepraszam, przepraszam. Cofam te słowa całkowicie, bo Szeja wygrywa.
po włosach, a trzeci raz zrobiłeś stąp, ale on się zasłonił.
To nie pamiętam. <laughs> Co nie pamiętam?
To jak ty pamiętasz to gryzienie?
To nie pamiętam. No bo czułem, bo mówiłem do sędziego, że gryzą. Mówiłem to z pięć razy, mówię, gryzą. No któryś mnie gryzł, kurwa, nie wiem który teraz, jak ten leżał niby na ziemi, to już nie wiem, kurwa, który.
Mocne to jest. To było tak, że Natan, w, w ogóle zacznijmy od początku, tak?
No.
Wbiega w ciebie Natan i to wszystkie skoczyło, Natan cię przewrócił.
Mhm.
Bo jakoś się zderzyliście, on cię nie omalił.
Nie, nie, bo to było tak, bo on biegną i on, i on tak zrobił krok w bok, ja już myślałem, że on specjalnie i chciałem w ciosa, no i jak przepchnęło mnie to, nie?
I on cię przewrócił. Wpadł na ciebie cios, ty zacząłeś się wyrywać i wtedy Natan zaszedł ci za plecy i zaczął cię dusić, a cios zaczął cię bić. Kiedy zacząłeś się obracać, cios uderzał cię tutaj właśnie, gdzie masz tutaj z tym okiem i tak dalej.
No.
Fomi, witamy wśród wilków. Au.
Tak.
I w tym momencie sędziowie nagle powiedzieli przerwa i ty dzięki temu mogłeś wstać i ty jak wstałeś, zacząłeś kopać Natana Marconia i sędziowie cię zdyskwalifikowali.
No nie wiem, no ja muszę to sobie zobaczyć, także tak na gorąco gadać to jest w ogóle bez sensu, bo ja tak gadać na gorąco to mi się nawet nie chce, no.
Ale możesz powiedzieć, jakie towarzyszą ci emocje w tejże sytuacji.
Yy, takie, że to są p i tyle.